Cześć, dzisiaj jest 15 listopada. Jesteśmy właśnie na promie. Wcześniej z Ubud jechaliśmy takim minibusem na prom. Teraz już wypłynęliśmy 2,5 godziny temu z Bali. Płyniemy na Lombok, już jest widoczny, zaraz go pokażę. Na razie dopływamy na Lombok, to jeszcze pewnie zejdzie się z pół godziny, godzinę. Dosyć szybko dopłyniemy. Straszyli nas, że będziemy nawet 7 godzin płynąć, żeby nam sprzedać bilety na fastboata. No ale to po prostu jest takie naciąganie. Trochę się zdrzemnęliśmy teraz na promie. Wzięliśmy sobie Antimo, na początku trochę bujało, a Antimo jest też usypiające, więc dobrze nam się spało. Z godzinę chyba gdzieś spaliśmy, może z półtorej. No i dzisiaj ma być wielki dzień. Na razie jeszcze nie mówię co, gdzieś za 2-3 godziny się okaże. Nasza finałowa podróż.
Nie będziemy mówić, pokażemy na miejscu.
No właśnie, jak dotrzemy i wszystko będzie w porządku, to pokażemy. A tu już jest widoczny Lombok. Widać piękne plaże. Takie wyróżniają się jasne punkty. To jest na pewno plaża. A prom, którym płyniemy, to jest ex-japoński prom.
To standardowo w Indonezji.
Dużo promów jakichś takich pływających pociągów jest ex-japońskich w Indonezji.
Dużo często w spadku po Japonii.
Ale jest bardzo w porządku, w miarę czysto, no widać, że to jest nie takiej pierwszej.
Tak, bardzo ładne łazienki. Aż byłam w szoku, że na takim promie są bardzo ładne łazienki. Czysto takie
Tutaj mamy bufet, sklep, można sobie coś kupić do jedzenia, do picia. O, więc do zobaczenia na Lomboku. Znaczy to też jeszcze nie do końca od razu, bo teraz dopływamy promem do portu na Lombok i znowu będziemy jechać minibusem pewnie za 2 godziny.
w inne miejsce.
No, okaże się, bo dopływamy na zachodnie wybrzeże Lomboku, a musimy dojechać na północno-zachodnie, więc będzie ze 2 godziny jazdy pewnie, no co najmniej godzinę. To do zobaczenia później. Cześć, jest 15 listopada, jest już po 6. No dzisiaj rozwiązanie naszej zagadki, znaczy zagadki, naszej niespodzianki, której mieliśmy mieć taką petardę. Jakby to powiedzieć, może nie będę mówił, tylko pokażę.
Gdzie jesteśmy? Jesteśmy na łodzi, na jachcie. Będziemy teraz pływać przez najbliższe co najmniej kilka tygodni na tym właśnie jachcie. Nazywa się Escondido. Jesteśmy teraz na Lomboku, na północy Lomboku, w zatoce Medana Bay, tak się nazywa zatoka. Cześć, dzisiaj 16 listopada. No już we wcześniejszym dzienniku zagadka została wyjaśniona. Wczoraj nagrywałem dziennik taki krótki. Gdzie w takim razie teraz jesteśmy, co robimy? No teraz też widać, jesteśmy na jachcie. Wczoraj już właśnie nagrałem tylko dziennik, nic więcej, bo byliśmy zmęczeni, słaby tu jest internet, tylko przez komórkę, więc... Okej, co? Jak my tutaj wyglądamy? Tutaj mamy nasze łóżko. Tutaj jest nasza koja. Całkiem spora, tylko niestety nie mieszczę się w długość, muszę spać pod kątem i zajmuje więcej miejsca. Tam mamy jakieś schowki, to się nazywa w polskim żeglarstwie jaskółki. Tutaj mamy łazienkę, nawet prywatną. Taki luk na zewnątrz, można tędy też wyjść. Wpada świeże powietrze. Jest umywalka, jest kibelek. Ta wajcha to jest pompa od kibelka, ponieważ trzeba ręcznie spuszczać, no czyścić go, jakby przepłukiwać. Tutaj też jest normalnie prysznic, ale niestety teraz jest popsuty. Tutaj się go zawiesza, tutaj są kurki od prysznica, ale na razie nie działa. Nie wiadomo, czy będzie działał. Tutaj na razie roboczo leżą wszystkie nasze rzeczy, bo jeszcze się nie rozpakowaliśmy. Te nasze plecaki. Musimy je pochować, wszystkie nasze rzeczy do tych schowków. A plecaki gdzieś schowamy, nie będziemy już ich tutaj na wierzchu trzymać. No i idziemy tutaj do głównej kajuty. To jest mesa, tak zwana mesa, czyli główna kajuta. Tutaj jakiś, no taka wspólna część, największe pomieszczenie. Jest tutaj nawet taka jakby sofa, stół, tutaj można powiedzmy zjeść. Dalej jest kuchnia, nawet całkiem fajna, spora jest, jak na warunki żeglarskie. Nawet mikrofala. Tutaj kuchenka. Nawet jest piekarnik. Kasia będzie tutaj robić za kuka. Możliwe, że będzie nam coś piec. Dawno nie mieliśmy piekarnika. No, jakieś różne schowki, zlew. No tutaj ciekawostka, bo są dwa krany. Ten mały kran i tutaj od niego jest pompka.
To jest woda zaburtowa, do takiego, jak na przykład coś zjemy, są brudne talerze, to najpierw trzeba je przepłukać tym, żeby nie marnować słodkiej wody, świeżej, fresh water. Nawet jest ciepła i zimna woda, ponieważ no, świeża woda słodka jest ze zbiornika 750 litrów, no ale wiadomo, że się zużywa. Tam zaraz na zewnątrz wyjdziemy, ale najpierw tutaj sprawdzimy jeszcze w środku. Tutaj jest centrum dowodzenia. Tutaj jest siedzenie nawigatora, stolik nawigatora. Tutaj jest radio do komunikacji z innymi statkami i z portem. Jeżeli dopływamy do jakiegoś portu, to trzeba się zaanonsować, że dopływamy. Tutaj jeszcze nie wiem, to jest prawdopodobnie jakiś radar albo sonar. Tego jeszcze nie wiem, bo Paul nam jeszcze nie wytłumaczył, co to są za urządzenia. A tu jest tablica rozdzielcza, wszystkie tutaj włączamy, wyłączamy, to są takie bezpieczniki. Informacje o zasilaniu, o ładowaniu, jakieś różne przełączniki, tego też jeszcze nie wiem do końca, co wszystko działa. GPS przenośny i jeszcze jedno radio. To jakieś takie bardziej skomplikowane. A tutaj są jeszcze jakieś plotery. A, to jest jeszcze jakiś ploter, ale on jeszcze jest nie zainstalowany. On pewnie będzie na zewnątrz. To jest jedno urządzenie. I drugie urządzenie. To pewnie jakaś echosonda, jakiś sonar. Aha, bo to jest, wygląda w ten sposób, że <clears throat> to jest łódka Pola, czyli tego gościa, który pływa na tej łódce. Aha, no bo jeszcze właśnie takim tytułem wstępu. My jesteśmy na tej łódce w formie jachtostopu, czyli tak jak jest autostop, jeździ się po świecie, można jeździć autostopem, można tak samo pływać po świecie jachtostopem. Na pewno pojawią się pytania, skąd znaleźliśmy tą łódkę. Jest taka strona findacrew.com. Tam można się zarejestrować i szukać łodzi. No akurat teraz niestety nie jest dobry sezon na szukanie łodzi. Najlepszy jest tak mniej więcej chyba od luty, marzec, kwiecień. Wtedy zaczyna się sezon żeglarski na świecie. A teraz, no, da się, ale nie jest łatwo. No i jesteśmy tutaj na łodzi. No jeszcze do końca tego nie ustaliliśmy, ale wstępnie ustaliliśmy, że jesteśmy za darmo, płacimy tylko za jedzenie.
Tu jeszcze radio i tutaj jest koja kapitańska. Naprawdę sporo miejsca, spore łóżko. Tutaj śpi kapitan Paul. Tutaj mają jeszcze takie siedzonko. No i tu jest jeszcze druga właśnie łazienka. Tutaj działa normalnie prysznic. Tutaj jest właśnie sprawny. Normalnie umywalka, drugi kibelek. Łazienka całkiem spoko. Tam właśnie stoi nasza łódź. Jesteśmy teraz na lądzie. Paul nas przywiózł pontonem. Tutaj jest taka restauracyjka mała. Jedliśmy śniadanie właśnie. O, takie późne śniadanie, bo już jest 11:30. Tak tutaj właśnie wygląda teren mariny. Są tutaj też pokoje hotelowe.
Widzicie ten katamaran? Jest na nim dwójka Polaków. Takie starsze małżeństwo, tak dobrze po 50, około 60 nawet. Pływają już 5 lat. Pływali po takich rzeczach, po takich miejscach, że po prostu wow. Kupili sobie łódkę na Karaibach. Potem pływali przez Panamę. Już nie pamiętam, no po prostu byli wszędzie. Wiem, że teraz będą zmierzać w stronę Oceanu Indyjskiego, Malediwy, Indie chcą zahaczyć. Już nie pamiętam.
No przez 5 lat no to płynęli dookoła świat na pewno, ziemię.
No właśnie chyba nie. Chyba nie, no nie, no nieważne. W każdym bądź razie dzisiaj do nich przyjeżdża para kolejnych Polaków, więc generalnie będzie dzisiaj Polish Party chyba tutaj. Szóstka Polaków w jakiejś małej mieścinie. Może być dzisiaj wesoło.
Teraz idziemy do wioski, zrobić jakieś takie małe na razie zakupy, ponieważ tutaj w marinie są takie ceny. Za 10 tysięcy trzeba zapłacić za małą butelkę wody.
Za małą wodę. 10 tysięcy to jest 2,70 na złotówki.
Tak. Gdzie normalnie duża woda w sklepie kosztuje nawet, no powiedzmy 3000. Duża woda, 1,5-litrowa, a tutaj 10 tysięcy malutka.
To wcześniej w restauracjach jakichś byliśmy, to duża woda w restauracji 10 tysięcy kosztowała, ale to duża woda, a tutaj po prostu mała woda.
No.